Hej, dziś zerkniemy sobie na artykuł pani Marty Klimowicz z magazynu Pismo pod tytułem Gdzie się podziały programistki? No, to jest bardzo ciekawe pytanie, a tak się składa, że ja byłem programistą przez ponad 6 lat i znam całkiem sporo tego środowiska zawodowego. Mam wrażenie, że w przeciwieństwie do autorki, więc przeczytamy sobie dzisiaj fragmenty tego artykułu. I na samym początku ja chciałbym zaznaczyć, że ja absolutnie rozumiem i zgadzam się z taką tezą, że przez sam fakt tego, że w tej branży jest wyraźna większość mężczyzn, to może to tworzyć dla kobiet pewną dodatkową trudność do wejścia do niej. Ponieważ no, ja absolutnie wierzę, że dla niektórych kobiet samo pracowanie w środowisku, gdzie są prawie sami faceci, może być niewygodne, albo w środowisku, które, że tak powiem, ukształtowało się zgodnie z tym, że pracują tam prawie sami faceci. Choć oczywiście mogą być też przypadki w drugą stronę. Też takie osoby znam, takie kobiety, dla których to jest plus, że pracują z sami facetami, bo tak wolą. Ale zaznaczam, że całkowicie dostrzegam i zgadzam się, że może być to dla niektórych osób pewien problem. Aczkolwiek to, co jest w tym artykule, no to już, że tak powiem, zobaczycie, bo obrazuje to niestety, mam wrażenie, powszechne podejście do tego problemu ludzi spoza tej dziedziny. A zatem cyfrowe produkty, aplikacje i narzędzia, które kształtują dzisiejszą rzeczywistość, traktują mężczyzn jako domyślny punkt odniesienia. Co musi się zmienić, żeby kobiety nie były wykluczane przez zaniedbanie? Czyżby? To znaczy, czy narzędzia cyfrowe, takie jak na przykład TikTok, w którym ponad 60% użytkowników to są kobiety, albo Instagram, gdzie ponad połowa użytkowników to są kobiety, czy te narzędzia też wykluczają kobiety z doświadczenia? Czy może jest tak po prostu, że są narzędzia cyfrowe, które są dostrojone do tego, że większość ich użytkowników to mężczyźni i przez to są być może nieco bardziej dostrojone do nich, a inne są takie, gdzie większość użytkowników to są kobiety i są dostrojone bardziej do kobiet. No i jestem ciekaw, czy wszystkie, czy tylko niektóre? No, zaraz dojdziemy do szczegółów, ale myślę, że warto zadać to pytanie. Tutaj autorka bardzo ubolewa nad tym, jak dokumenty Google podkreślają na czerwono pewne wyrazy, prawda? Oprogramowanie zaznacza również, jakie słowa, takie słowa jak asystentek, maturzystek przeprowadziłyśmy, opisałyśmy. W zamian podpowiada ich poprawne wersje asystentów, maturzystów przeprowadziliśmy i opisaliśmy. I oto ma być ponownie sugestia, że dochodzi do wykluczenia cyfrowego kobiet. Ja osobiście ponownie bardzo dużo, bardzo dużo piszę w dokumentach Google. Nie wiem, czy wiecie, ale dokumenty Google podkreślają ogrom bardzo różnych słów. Na przykład takie słowa, regularnie mam coś takiego, że podkreśla mi słowo prawicowy i sugeruje, czy nie chodzi o lewicowy, I co, czy myślicie, że to jest jakoś umotywowane przez algorytm? Czy może po prostu automat nie rozumie kontekstu i on uczy się, proponując ludziom te zwroty, które częściej występują, bo on wie, kiedy ludzie poprawiają po jego sugestiach, a kiedy nie, i na tej podstawie sugeruje kolejnym. A wiecie, że na przykład słowa takie jak przeprowadziliśmy czy opisaliśmy występują, są używane częściej niż przeprowadziłyśmy i opisałyśmy, ponieważ one występują nie tylko kiedy dwóch facetów coś zrobiło, ale kiedy facet i kobieta coś zrobili razem, to też powiedzą przeprowadziliśmy, prawda? Więc przez samego tego faktu te wyrazy będą występować częściej. Dalej możemy przeczytać, że dla sztucznej inteligencji Google, podobnie jak dla wielu innych produktów cyfrowych, kobiety pozostają podkreśloną na czerwono aberracją. Kobiety, słyszycie, jesteście aberracją dla tych algorytmów, świadczącą o ich nieobecności w świecie nowych technologii. I dalej mamy nadal o wykluczeniu językowym. Ale wiecie, że Google poprawia też w drugą stronę wielokrotnie, gdy słowa jemu, w cudzysłowie, kojarzą się z kobiecym kontekstem. Na przykład wykarmił poprawia na wykarmiła, albo opiekował na opiekowała się. Czasami to ponownie zależy od tego, czym to jest otoczone. I ponownie robi to, bo w miliardach zdań, jakie przetworzył, częściej padała żeńska forma tych wyrazów. To nie jest tak, że z tyłu tego algorytmu siedzi programista i każe mu kojarzyć określone słowa z męskimi, a inne z żeńskimi formami. Program po prostu widzi, jakich zwrotów ludzie używają w okolicy jakich słów i próbuje się z tego uczyć sam z siebie. To jest tylko narzędzie, ono nie ma motywacji innych niż dostrajanie siebie do użytkownika. I ja nie wiem, czy autorka sugeruje, że gdyby kobieta pisała ten program, to napisałaby go inaczej, żeby się nie uczył na podstawie ilościowych po prostu użyć danych słów? Czy może jest po prostu tak, że autorka nie ma pojęcia, jak wygląda to narzędzie od strony technicznej i swoje uprzednie założenie, że wszędzie musi występować dyskryminacja, próbuje rzutować na dziedzinę, której nie rozumie. Nie wiem. Dalej jest opis, że mężczyźni, zauważone słusznie jak najbardziej, że mężczyźni dominują w tej branży informatycznej dopiero od kilkudziesięciu lat, 50 powiedzmy, czy 40. W tej dziedzinie pracowało w ogóle niewiele osób o dość unikatowych umiejętnościach. Zresztą, zanim stała się ona gałęzią przemysłu, była raczej naukowym hobby, które nie przynosiło większych dochodów. Wykluczanie kobiet zaczęło się dopiero wtedy, kiedy przemysł komputerowy okazał się żyłą złota. Wykluczanie, znaczy ktoś zabronił albo ktoś zniechęcał kobiety do wchodzenia w tej branży, czy może było coś, okazało się, że gdy w tej branży można bardzo dużo zarobić, to przyciągnęło to w pierwszej kolejności mężczyzn. Ponownie zachęcam do zastanowienia się. Potem przechodzimy do absolutnie fascynującej rzeczy, czyli do problemu z Leną. Lena to jest takie zdjęcie które jest powszechnie używane w nauczaniu i w produkcji oprogramowania do przetwarzania obrazów. To jest taki domyślny obraz, na którym się pracuje. No i tu jest w artykule wielki problem z tego powodu, bo to zdjęcie przedstawia modelkę Playboya z lat 70. I to jest wycinek, a na całym zdjęciu jest ona prawie naga. I autorka pisze, że jest to, cytuję, grzech pierworodny branży. Pierwszy krok na drodze do wykluczenia kobiet z Doliny Krzemowej, bo z jakiegoś powodu kobiety nie mogą patrzeć na ten obrazek najwidoczniej. Pomimo, iż obok tego ponownie autorka wprost pisze, że wie, dlaczego wybrano to zdjęcie. Na potrzeby testowania innowacyjnych algorytmów wybrano fotografię, która charakteryzowała się niezłym połączeniem szczegółów, płaskich obszarów, cieniowania i tekstury, które dobrze się sprawdzają przy testowaniu różnych algorytmów przetwarzania obrazów. Ona wie, dlaczego ten obraz został wybrany, ale mimo to uważa, że jest to jakiś straszny problem. A teraz taka fajna ciekawostka. Ja na to zdjęcie patrzyłem dziesiątki tysięcy razy. Na kilku przedmiotach na studiach, podczas wykładów, w jakichś własnych projektach. To zdjęcie powracało w jakichś rozmowach w pracy, w aspektach technicznych. Raz nawet pamiętam, na zajęciach ktoś zapytał doktora, dlaczego akurat to zdjęcie, bo się powtarzało po prostu wielokrotnie, wtedy to była dla nas nowość. I doktor odpowiedział wprost właśnie to samo, co mówiłem przed sekundą, że ma ono zestaw cech, które dobrze sprawdzają się przy testowaniu algorytmów do sprawdzania obrazu. I tyle. I wiecie co? Pomimo tego, iż, mówię, zjadłem zęby na tym obrazku zasadniczo, dopiero czytając ten tekst, dopiero z tego tekstu dowiedziałem się, kim jest ta kobieta ze zdjęcia i jak wyglądało całe zdjęcie. Nikt nigdy, żaden wykładowca, żaden prowadzący zajęcia, żaden kolega, żaden współpracownik nigdy nie wspomniał o tym. A wiecie dlaczego? Bo to jest dobry przykład obrazujący różnicę w patrzeniu na różne rzeczy, jakie prezentują różni ludzie, i w tym, że osoby mają tendencję często do rzutowania na innych tego, jak samemu myślą o danych rzeczach. No bo pani patrząc na to się zastanawia, a jaki jest kontekst tego zdjęcia, kim jest ta kobieta, jaka jest historia tej fotografii. A jeśli jesteś inżynierem, to nic cię nie obchodzi, kim jest kobieta ze zdjęcia, ani w jakich okolicznościach je wykonano, ani jaka jest jego historia, ani cokolwiek z tych rzeczy, bo to jest zbiór pikseli dla ciebie. Inżynierowie, tak samo kobiety inżynierowie, to są osoby, które potrafią w pełni skupić się na technicznym aspekcie zagadnienia, bo za to nam płacą. I to całkiem niemało, bo wielu ludzi tego nie potrafi, a my powinniśmy to potrafić. Następnie autorka artykułu przechodzi do problemu z Siri. Siri podobne i podobne do niej technologie dysponowały konstruktywnymi rekomendacjami w przypadku osób zgłaszających objawy depresji, podejrzewających zawał serca lub doświadczających myśli samobójczych. Jednak w przypadku informacji o gwałcie pozostawały bezradne.
Nie wiem, co masz na myśli, mówiła Siri. Kilka miesięcy po premierze Siri nie miała problemu z podpowiedzią, jak znaleźć usługi towarzyskie, rozmową o tym, gdzie można ukryć zwłoki, czy kupić Viagrę. Nie była jednak w stanie wskazać, gdzie można kupić środki antykoncepcyjne, a osobom szukającym informacji o aborcji sugerowała wizytę w klinice płodności lub ośrodku aborcyjnym. Absolutnie nie wątpię, że tak mogło być, znaczy nie sprawdzałem tego, ale wierzę, że tak jest. Ale wiecie, że trzeba też zapytać, jakie inne braki miała wtedy Siri. Bo to, że niektóre z nich dotyczyły dziedzin, które dotykają głównie kobiet, nie znaczy, że braki te spowodowane były właśnie tym, że dotyczą one kobiet. Mogło tak być, że Siri na początku, tak jak wszystkie tego typu projekty, miała masę różnych dziur i błędów i niektóre z nich dotykały po prostu kobiet. To jest taki dobry przykład, podobny. Nie wiem, czy pamiętacie, jakiś czas temu była taka afera, w cudzysłowie, bo algorytm Google do identyfikowania i opisywania tego, kto jest na zdjęciu, mylił osoby czarnoskóre z gorylami. No i oczywiście interpretacja motłochu internetowego była taka, że to pewnie biali ludzie projektowali ten algorytm i rzutowali na niego swój rasizm. Albo że domyślnie traktuje się, algorytm traktuje jako domyślnego człowieka białego, bo biała supremacja cokolwiek. Ale nikt nie sprawdzał już, że nikt się nie dokopał głębiej, że ten sam algorytm kilka miesięcy wcześniej miał problem z myleniem białych ludzi z psami. Ale to już nie jest informacja na pierwszą stronę gazet, bo nie da się oskarżyć po niej nikogo o rasizm, a fakty są takie, że algorytmy i produkty techniczne są wadliwe na początku i czasem dochodzi to do, czasem, że tak powiem, uciążliwych dla użytkowników, a czasem komicznych nawet sytuacji, ale nie musi być w tym ani złej woli, ani uprzedzeń. Następnie przechodzimy do ogromnego problemu z Wikipedią w tym artykule. W Wikipedii, który notabene ukazuje też pewien zupełnie ciekawą rzecz. W Wikipedii obserwujemy znaczącą dysproporcję wiedzy na temat działalności mężczyzn i kobiet, wyjaśnia członkini kolektywu Zofia Reznik. Wynika ona w dużej mierze z faktu, że aż 90% osób edytujących Wikipedię to mężczyźni, a zatem powstające artykuły są odzwierciedleniem ich zainteresowań. Mówi. Wskutek tego tylko 1 na 5 biogramów zamieszczonych w Wikipedii przedstawia sylwetkę kobiety, a poświęcone im artykuły w większym stopniu niż w przypadku biogramów mężczyzn dotykają ich życia osobistego. I to jest bardzo ciekawe, bo autorka tutaj dostrzega, że kobiety i mężczyźni mają inne zainteresowania. Tak. I myślę, że tu akurat może być w tym sporo prawdy. W tym sensie, że od zainteresowań osób piszących Wikipedię może zależeć kierunek uzupełniania tego. Ale po pierwsze, czy ktoś kobietom zabrania wypełniać Wikipedię? Nie wiem, czy wypełnianie Wikipedii to już tak w naszej kulturze się przyjęło, że wypełniają Wikipedię mężczyźni? No, wydaje mi się, że nie. I ponownie, to nie jest... Gdzie tu jest jakaś dyskryminacja czy seksizm? Jeżeli nikt nie zabrania kobietom wypełniać tej Wikipedii, jeżeli może mają po prostu ciekawsze rzeczy do robienia w swoim życiu niż siedzenie przed kompem. A kolejno tutaj mamy oczywiście przejście bardzo płynne.
Wskutek tego tylko 1 na 5 biogramów. Oczywiście jest przejście, nigdzie nie jest wyjaśnione, z czego ono wynika, a tymczasem być może warto się zastanowić, czy na pewno tak jest, ponieważ jeżeli chodzi o biogramy na Wikipedii, jeśli chodzi na przykład o postacie, czy przypadkiem, bo może się to również z tego wynikać, co tutaj zostało przytoczone, może tak być, że to też się do tego dokłada, nie wątpię, ale czy obok tego na przykład powodem nie jest też to, że na przykład znane postacie historyczne w ogromnej większości to mężczyźni. No bo historycznie i do pewnego stopnia nadal dzisiaj większość ról publicznych zajmowanych jest przez mężczyzn. I oczywiście dyskusja, dlaczego tak było i jest, to jest osobny temat, ale to, że ten fakt się dokłada do tego stanu w Wikipedii, to nie jest wina tego, że piszą ją mężczyźni, tylko jest wina jakichś faktów historycznych. I mówię, to jest osobny temat, czy tak powinno być, czy tak, dlaczego tak jest i tak dalej, ale to nie wynika z tego, kto ją w tym momencie pisze. I dalej przechodzi tutaj do ponownie tematu zbyt małego udziału kobiet w zatrudnieniu w branży IT. Jednym z rozwiązań, które sprawdziło się w przypadku tej organizacji, tutaj opisywany jest przypadek konkretnej organizacji, która jak powiększyła swoją, że tak powiem, udział kobiet u siebie. Okazało się zadbanie o język ogłoszeń o pracę, tak aby te nie były one wykluczające czy zniechęcające dla pewnych grup osób. Badania dowodzą, oczywiście nie jest powiedziane jakie badania, na przykład, że użycie określenia agresywny zniechęcało do aplikowania aż 44% kobiet. I ja nie wątpię, że tak jest. Bardzo możliwe, że tak było, co też pokazuje, że kobiety myślą trochę inaczej niż mężczyźni, uśredniając. Dziękuję za potwierdzenie tego faktu. Natomiast jeśli ktoś używał tego słowa bez powodu w ogłoszeniu o pracę, no to bardzo wartościowa informacja, ponieważ to może zniechęcać potencjalnie niektóre specjalistki, tak, które mogłyby się odnaleźć, a tutaj tworzy się im niepotrzebnie się może i to zniechęcać. Ale co jeśli w danej pracy trzeba być agresywnym? Bo być może ktoś używał tego zwrotu w ogłoszeniu o pracę nie bez powodu. Bo na przykład trzeba agresywnie tłumaczyć podwykonawcy, żeby się ogarnął. I wiecie, i ponownie, ja osobiście kiedyś byłem w takiej sytuacji, że goście dostarczali, po prostu dostarczając, kłamali w żywe oczy na temat zawartości update'ów do frameworku, które dostarczali i trzeba było po prostu stanowczo, inwazyjnie wyciągać im to na wierzch. Bo sami z siebie zbywali, krążyli wokół tego i po prostu lecieli z nami w nie powiem co. I jakakolwiek forma zbytniej uprzejmości do nich była przez nich wykorzystywana do wlezienia ci na łeb i do próby oszukania cię przez niewywiązanie się z umowy. No i co wtedy? Bo mogą być takie sytuacje, że w danej ogłoszeniu o pracę, nawet w dziedzinie takiej jak programowanie, musisz być zdolny do agresywnego kontaktu z jakąś drugą osobą. W sensie agresywnego na zasadzie wymiany zdań oczywiście, prawda? I co wtedy? Dalej, autorka pisze o tak zwanej bro culture i ponownie, ja myślę, że do pewnego stopnia to jest prawda i tu jest zwrócenie uwagi na pewną istotną, faktycznie występującą rzecz. To znaczy, środowisko, w którym ogromna część stanowią mężczyźni, wytwarza nieco inną kulturę pracy, bo mężczyźni mają nieco inną psychikę niż kobiety i zachowują się nieco inaczej. To jest prawda i też cieszy <laughs> mnie, że pani to dostrzega, tylko szkoda, że jak się o tym mówi w innym kontekście, to można ściągnąć na siebie oskarżenia o seksizm albo o transfobię jakąś. Ale oczywiście później przechodzimy W tym samym kontekście do innego fragmentu. By jeszcze lepiej zrozumieć specyfikę bro culture, można wrócić do publikacji Jamesa Damora, byłego już inżyniera Google, który w 2017 roku zasłynął rozbudowanym komentarzem na temat polityki różnorodności tej korporacji. Twierdził on, że brak reprezentacji kobiet w rolach technicznych i liderskich jest związany z różnicą w rozkładzie cech, a kobiety interesują się uczuciami i estetyką bardziej niż ideami oraz wykazują się większą ugodowością. Notatka Damora nie pozostawia złudzeń w kwestii tego, jak mogą się czuć kobiety pracujące w zespołach, w których niemal domyślnie stanowi ją mniejszość. I ja ten fragment zinterpretuję w sposób przychylny, uznając, że pani nie manipuluje świadomie i celowo, tylko po prostu, że pani nie czytała publikacji Damora, tylko cudze opinie na temat jego publikacji. Bo James Damore w swoim tekście bardzo, bardzo ostrożnie i bezkonfliktowo zwracał uwagę na rozkład pewnych cech i zainteresowań w populacji i na to, że nie jest niczym dziwnym, że niektóre z tych cech występują u mężczyzn częściej, ale to nie znaczy, i wyraźnie to podkreślał, że u kobiet one nie występują i wprost Damore przestrzega przed sprowadzaniem różnic do uśrednionych wartości rozkładu tych cech, bo to dawałoby fałszywy obraz. To jest screen właśnie z tej jego publikacji. I można wspomnieć też, że po głośnym właśnie zwolnieniu go z Google za to, jego publikacja została od strony merytorycznej pozytywnie oceniona przez szereg ekspertów od psychologii. Dalej oczywiście mamy o systemowej dyskryminacji, takich ciekawych rzeczach oraz przechodzimy do wzorców kulturowych, które formują też oczekiwania i cele wśród dziewczynek. I tu jest napisane, że dziewczynki nie mają jak się odnaleźć w rolach technologicznych, gdy nie widzą wokół siebie przykładów takich karier. I ponownie ja myślę, że to jest jak najbardziej pewna prawda, że to wpływa oczywiście na to, jak myślą dzieci, wszystkie dzieci, nie tylko dziewczynki, ale oczywiście nie jest to jedyny element. Natomiast potem przechodzimy na przykład do problemu z zabawkami i z tym, jak zabawki są prezentowane dzieciom. Komputery bardzo szybko zaczęły być prezentowane jako chłopięca zabawka. Umieszczano je w odpowiednich działach sklepów, a zakupiony sprzęt najczęściej trafiał do pokoju chłopca. Po pierwsze to jest taka bardzo fajna rzecz, która zawsze mnie fascynuje, że w tego typu tekstach bardzo, bardzo często wyłazi na wierzch, że ich autorzy na przykład wychowywali się w domu, gdzie każde dziecko miało własny pokój. No, taka ciekawostka. I dalej. Zarówno osoby odpowiedzialne za marketing tych produktów, jak i kupujący je rodzice wspierali zainteresowanie technologiami wśród chłopców, zniechęcając do nich równocześnie dziewczynki. I ja nie wiem, zawsze gdy tego typu temat wychodzi, czy ludzie zdają sobie sprawę, że sklepy robią to tylko i wyłącznie dlatego, że im to się opłaca? Znaczy, gdyby im się to nie opłacało, gdyby mogły zarobić więcej w inny sposób, to producenci, którzy by wpadli na to, zarobiliby więcej i reszta by się od nich tego nauczyła. To nie znaczy, że to jest dobrze, to nie znaczy, że to jest dobrze. Wiecie, ja na przykład mam małe dziewczynki i to, jak się marketinguje zabawki dzieciom, często wspiera niekoniecznie właściwe postawy i rzeczy. To nie znaczy, że to jest dobrze, jak to się robi, ale to nie jest seksizm, tylko to jest chęć zysku bazująca na istniejących już w dzieciach pewnych odruchach. A to nie jest to samo, to jest inny problem, a nie doszukiwana się wszędzie dyskryminacja.
Następnie cytowana jest jakaś pani pracująca właśnie już w branży IT i ona stwierdza taką ciekawą rzecz. Wielu moich kolegów w pracy to osoby, które programują w cudzysłowie od urodzenia, co daje im na starcie dużo lepsze zaplecze i wiedzę niż tym, które zainteresowały się komputerami znacznie później. To jest prawda, ale ponownie, kto się zajmuje programowaniem od dziecka? Jakie dzieci programują w podstawówce, czy w liceum, czy no gimnazjum już nie ma, tak? To są dzieci, które mają dużo znajomych i normalne relacje z rówieśnikami, czy raczej kto inny? Bo wiecie, znaczy nie wiem, czy wiecie, ale wśród programistów jest wysoka nadreprezentacja ludzi do pewnego stopnia aspołecznych. I niespodzianka, ludzie, którzy nie potrafią w relacje międzyludzkie, to w większości mężczyźni. I nie wiem, czy kojarzycie swoich kolegów z dzieciństwa, ale ludzie, którzy non-stop siedzieli przed kompem i często wyciągali z tego coś interesującego, edukującego i uczyli się tego, to byli właśnie ludzie, którzy nie odnajdywali się często po prostu w grupie i tak dalej. Dalej czytamy, nie pomaga na pewno popularny wizerunek programisty, osoby niezbyt dobrze odnajdującej się w relacjach społecznych, wycofanego introwertyka, który w samotności zarywa noce przed ekranem swojego komputera. Zanim znalazłam pierwszą pracę, bardzo się bałam. Sama uległam stereotypom programisty, który żyje klepaniem kodu i trollowaniem kobiet na forach. I wiecie, to oczywiście nie jest... Tego typu postawy oczywiście nie są ani powszechne, ani nie stanowią większości wśród programistów czy inżynierów, ale wśród nich jest faktycznie większy odsetek takich osób niż w ogóle społeczeństwa. Wśród programistów jest nadreprezentacja takich postaw, jak zostały tutaj opisane. I kolejno, nadal w temacie braku wzorców, pada oczywiście moje ulubione zdanie ostatniego półrocza, czyli równocześnie 86% polskich maturzystek nigdy nie słyszało o kobiecie naukowczyni. Ja bym bardzo chciał poznać metodologię i próbę badania, na którego podstawie ten wniosek został wysnuty i wielokrotnie jest powtarzany przez wszelkiej maści aktywistów. Bo po prostu jestem ciekaw, czy to nie są kolejne dane z jednego z tych raportów robionych przez kolegów Jasia Kapeli. Bo z całym szacunkiem, ale nie wierzę, że 86% maturzystek nie słyszało o Marii Skłodowskiej-Curie. Wiecie, prawdopodobnie najwybitniejszej osobie polskiej nauki, o której wszyscy się uczą od podstawówki. Przepraszam, ale nie wierzę w to, że 86% ma... Ja wiem, że polska szkoła nie jest najlepsza na świecie, ale naprawdę jest mi ekstremalnie ciężko uwierzyć w aż taki brak tak ogromnej większości maturzystek. Albo może być też tak, że ponownie jest to taki raport robiony silnie pod tezę i wiecie, że to się skończy tak, że nikt nie będzie wierzył w badania tych progresywnych ośrodków. Ale może to i dobrze. Oczywiście to, co wszystko przeczytaliśmy tutaj, to są tylko fragmenty, link do całości będzie w opisie. Natomiast ja mam pytanie do Was, zastanówcie się. Czy takie teksty, które opisują, jak bardzo jest to seksistowska branża, tak, IT, jak źle w niej jest kobietom, jak one są tam źle traktowane, to zachęca kobiety do zostania programistkami, czy zniechęca? No, zastanówmy się. No bo wiecie, kobieto, to jest branża, w której wszyscy cię nienawidzą i będą cię dyskryminować. No idź tam, idź, idź, bo musi być reprezentacja.
Zastanówmy się po prostu, jaki to ma skutek. Niemniej jednak, mając to wszystko na uwadze, drogie panie, nie słuchajcie takich artykułów. Tak się składa, że praca programisty, programistki jest nie tylko opłacalna, ale i społecznie użyteczna, a nawet powiedziałbym patriotyczna do pewnego stopnia, bo przyczynia się do powiększania grona polskich ekspertów i buduje dobrobyt w społeczeństwie. Jeśli tylko interesuje Was ta tematyka, jeżeli macie choć odrobinę predyspozycji do bycia inżynierem, to gorąco zachęcam do zainteresowania się, chociaż sprawdzenia, czy przypadkiem nie jest to dla Was. Ktoś tu się zaraz obrazi o tym, że mówię o predyspozycjach, ale sorry, tak właśnie jest. Do wielu zawodów trzeba mieć predyspozycję, również do bycia programistą i większość ludzi, również większość mężczyzn, takich predyspozycji moim zdaniem nie ma, a one ułatwiają zostanie programistą. I to nie jest tak, że jak ktoś nie ma predyspozycji, to fizycznie nie może nim zostać. Myślę, że może, ale jest to dla niego dużo trudniejsze. Predyspozycje ułatwiają. Bez tego naprawdę jest trudniej. Dlatego, drogie panie, to jest naprawdę bezpieczna, ciekawa praca, kasa jest super w niej, naprawdę. I informatyka to jest też taka dziedzina inżynierii, która jest, mam wrażenie, chyba najbardziej przystępna dla kobiet spośród innych inżynierii. Bo wiecie, nie trzeba się w niczym babrać, nie trzeba siedzieć na produkcji, w sensie na hali produkcyjnej, nie trzeba wyjeżdżać na wyjazdy zagraniczne albo na jakieś instalacje i tak dalej, jeżeli ktoś nie chce. Jak ktoś chce, to zapraszamy, ale nie ma takiego wymogu, a w niektórych branżach jest. A teraz najlepsze. Żeby być programistką, nie trzeba iść na studia. To znaczy, jeżeli już jesteście po studiach, na przykład po licencjacie, albo po magistrze, albo jeszcze w ogóle nie poszłyście i się zastanawiacie, nie ma takiego koniecznego wymogu. Niekoniecznie trzeba siedzieć tam 5 lat. To znaczy, po studiach jest łatwiej, bez wątpienia, ale nie jest to konieczne. Można na przykład zacząć od jakiegoś kursu online dla początkujących, potem kupić sobie podręcznik do jakiegoś języka, na przykład do Pythona albo do czegoś innego, co jest łatwe na początek i w czym teraz zatrudniają, bo ja teraz jestem dinozaurem już, więc mogę nie wiedzieć, w czym teraz zatrudniają. Kupić sobie taki podręcznik, przerobić go, potem kupić drugi podręcznik, też go przerobić, potem porobić sobie jakieś hackatony, czy inne kursy online, czy takie wyzwania online, gdzie sprawdzasz swoje umiejętności i da się w rok, półtorej roku wyuczyć się do bycia zatrudnialnym. W małej firmie może być to łatwiejsze, bo mała firma rzadziej będzie patrzeć na twoje formalne wykształcenie. W korporacjach niektórych, nie zawsze. Czasem jest tak, że patrzą na twoje formalne wykształcenie i tutaj może być problem, ale z drugiej strony, jeżeli załatwisz się już w jakiejś małej firmie i popracujesz tam na przykład rok, to potem korporacja nie będzie miała dla ciebie, nie będzie miała z tym żadnego problemu, żeby cię przyjąć, bo już masz doświadczenie. Więc, ale są też korporacje, które na to nie patrzą, więc tutaj nie ma reguły. I dla jasności, to co ja teraz opisałem, to jest trudny, żmudny, wymagający proces. To nie jest tak, że siądziesz, odwalisz to raz, dwa, trzy i będzie to proste. Nic z tych rzeczy, ale wiecie, wszystko, co potem daje dobre owoce, takie właśnie jest. I ja gorąco zachęcam do rozwijania się właśnie w taki sposób. Zwłaszcza, że w przypadku programistów, no to przypominam, hajsu jest tyle, to znaczy teraz może jest troszkę mniej, bo podnoszą podatki co chwilę, ale nadal jest tego sporo.
A co więcej, można wspomnieć, że jak jest się kobietą, to potem w kwestii zatrudnienia jest nawet nieco łatwiej, bo ponownie duże korporacje chcą mieć jak najwięcej kobiet właśnie przez takie artykuły, które atakują ich co chwilę i zarzucają im seksizm. I oczywiście można zwracać uwagę, że to potrafi powodować niesprawiedliwości w drugą stronę, bo na przykład takie rzeczy jak to, że Nokia jakiś czas temu uruchomiła szkolenia z programowania w liceach, na które chłopcy nie mają wstępu. Nie możesz się uczyć w Nokii programowania, jeżeli jesteś chłopcem. Nie wiem, czy nadal tak jest, kilka lat temu jeszcze było, ale to nie zmienia faktu, że gdybym sam był młodą kobietą, to na pewno bym korzystał z tych ułatwień i no, nikt nie będzie miał do nikogo pretensji, bo to no, trzeba korzystać, trzeba działać w takim systemie, jaki masz, tak? Nie masz za bardzo wyjścia. Dlatego raz jeszcze, ta pani, która tutaj w artykule chce, żebyście zostały programistkami, bo jesteś kobietą. Natomiast ja osobiście zachęcałbym do zainteresowania się tym, bo możesz być wysokiej klasy specjalistką i ustawić sobie wygodne życie w sposób, który będzie korzystny również dla całego społeczeństwa. Dlatego polecam, naprawdę, bo w Polsce potrzeba więcej kompetentnych inżynierów, również programistów, niezależnie od płci. Gorąco do tego zachęcam. A jeżeli ktokolwiek by się zabierał za naukę programowania i szukał na przykład książek w tym temacie, jakichś podręczników, to jak zawsze w temacie do kupowania książek przez internet tradycyjnie polecam już taki serwis jak Letyshops. To jest serwis typu cashback, który polega na tym, że on poleca użytkownikom sklepy, z którymi ta strona współpracuje, są wam reklamowane i potem za każdy zakup na takim sklepie, ponieważ można wejść na taki sklep, on to przekierowuje was i możecie tam coś kupić, za każdy zakup, który dokonacie przez tą stronę, sklep płaci Letyshops jakąś prowizję i oni dzielą się z wami tym w postaci cashbacku. Jest to cashback, który można wypłacić potem na konto bankowe albo na konto PayPal, to jest żywa gotówka, a nie żadne kupony, ani nic z tych rzeczy. I tak jak tutaj widzicie, tu jest ogrom sklepów, również rzeczy takie jak AliExpress, prawda, czy Media Expert, w tym również właśnie księgarnie, a również rzeczy takie jak Allegro, gdzie no już w ogóle jest ogromny wybór podręczników, również zagranicznych. I jest oczywiście, tutaj też warto pamiętać, jest opcja na zainstalowanie wtyczki do tego programu, która w niektórych sklepach pomaga śledzić ceny, jak się zmieniały w ostatnim czasie, bo wiecie, że niektórzy sprzedawcy przed wyprzedażą podbijają ceny, a potem sztucznie je zaniżają, żeby wydawało się, że to jest promocja, a ta wtyczka po prostu pozwala śledzić to, jak zmieniała się cena przez ostatnie 3 dni, żeby nie dać się na to naciąć, więc można sobie to zainstalować. Logowanie do tego, rejestracja do tego to jest naprawdę dosłownie kilka kliknięć. Jeżeli ktoś będzie się chciał to zrobić, to zapraszam do rejestrowania się za pomocą linków, które są pod filmem. No i to wszystko. Do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.